Pokażę Wam, jak przygrzać papę pod wytop na kółko. Papę nawierzchniową ustawiamy równo z początkiem czarnego pasa. Pamiętajmy, że przy ustawieniu papy nie może być żadnej fałdy. Następnie zwijamy rolki z obu stron, tak żeby papa się nam nie przesunęła. Grzejemy papę tak, aby stopić przezroczystą, cieniuteńką folię. Tego rantu nie grzejemy, ponieważ tutaj będzie wytop na kółko. Tutaj nie zgrzewamy tego. Jak zrobić wytop na kółko, zobaczycie na innym filmiku na moim kanale. Zakład poprzeczny musi być od dziesięciu centymetrów do piętnastu.
Od koryta kładę pasy do góry. Na mijankę, tak? Tak. Czarnym paskiem do najwyższego punktu dachu. Tutaj później będzie przygrzana kalenica. Tylko jeszcze jedną rolkę tak przygrzeję, tu się później kalenicę przygrzeje. Tu się później po-, po-, zrobi wytopy kółkiem. Tutaj mamy przykład zrobionych wytopów kółkiem. Proszę zobaczyć. Są równiuteńkie. Dlatego teraz inspektorzy chcą, żeby mieć dachy robione na kółko. Kiedyś się grzało papę od razu z wytopem, ale był taki falisty. Jak ktoś nie umiał grzać, to nawet mu nie wychodził ten czasami wytop po centymetrze mu nie wychodził i znów wychodził. Centymetr nie wychodził i znów wychodził. No i tam różne partacze tak grzali i wszyscy inspektorzy przeważnie teraz chcą na kółko mieć grzaną papę. Ponieważ wytop jest jednolity, no i ma gwarancję dach, że nie cieknie. Papę oczywiście grzejemy od najniższego punktu dachu do najwyższego, czyli albo od rynny, czyli od pasa nadrynnowego w górę do kalenicy albo do końca dachu, lub tak jak ja grzałem, czyli od wpustu, czyli tego koryta takiego, do kalenicy. Pamiętajmy, że papę grzejemy od najniższego punktu do najwyższego naszego dachu. Subskrybuj kanał, niebawem nowe filmy.